W 12. Międzynarodowym Turnieju Młodzików o Puchar Piotra Stępnia wystartowało 7 zespołów, 93 zawodników. Przyjechali zaproszeni goście z Litwy, z Mariampola, z Katowic, z Warszawy, Radomia, Pabianic i Piotrków wystawił dwie ekipy. Poziom na pewno jest poszczególnych walk zróżnicowany, bo są zawodnicy, którzy już sporo potrafią i to było widać w poszczególnych walkach, ale jest też grupa młodych ludzi, młodych zawodników, którzy, że tak powiem, stawiają pierwsze kroki na macie, ale no temu ten turniej ma służyć właśnie wyłonieniu czy wychwyceniu tych najbardziej uzdolnionych młodych chłopaków, którzy może w przyszłości pójdą w ślady swoich starszych kolegów.